No, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj tam sporo osób pytało o ten orbitrol w C trzysta osiemdziesiąt pięć.
No. Ty, może mów od razu ty. Ja będę tobie dopowiadał.
I ten... No i jak tu już tam pytaliście, sporo osób pytało, jak on jest zamontowany tutaj. Zaraz zajdę z drugiej strony, jeszcze pokażę. No tutaj jest tam na środku przyczepiony ten siłownik do tego.
Na środku osi.
Na środku osi.
Grubość
Grubość siłownika
dwadzieścia osiem milimetrów.
dwadzieścia osiem milimetrów. A i tam ktoś pytał nie, niedawno, pamiętam, o długość tego, skok.
Skok. Skok dwadzieścia siedem i pół.
dwadzieścia siedem i pół centymetra.
Znaczy do, do, do całości dokładnie dwadzieścia osiem i pół. Znaczy dwadzieścia dziewięć i pół. Do końca tej śruby. dwadzieścia dziewięć i pół.
Mhm.
O. A całkiem się nie chowa tutaj do końca centymetr.
Bo to ty to wszystko kupiłeś gotowe, nie? O to.
Wszystko te, tak, to, to trzeba kupić ten y, zamocowanie tego drążka. Stare się nadaje. Kupujemy nowy ten drążek poprzeczny, bo były w, w tym serwomechanizmie były dwa. Na dwa oczka były, tu był dzielony. Także tamten się wyrzuca, się wstawia ten nowy. I z tym, że ja wąs ten przyspawałem do góry dnem. Bo yy, tak, tak.
Bo on był odwrotnie, nie? W drugą stronę jakby. O to, o to, co jest tu, to było
Tu, tu było obcięte i przyspawane do góry dnem, bo nie pasowało stożek.
i prze, przełożone, no.
A żeby pasowało stożek, było wysoko, nie pasowało zamontowanie siłownika.
No i tu trzeba było ten błotnik, ale to błotnik to wiadomo. I tam jeszcze ten.
I do tura jeszcze zamontowałem tutaj pod, mówię?
No.
Do, do, do tura zamontowałem pod te, pod te dekle takie podkładki. Półtora centymetra czy nawet dwa opuszczane, żeby sprężyna bardziej zbijało, bo tura się zamontowało, to cały przód opadł. A w tej chwili jest tur w powietrzu, na sprężynach się kołysze. Sprężyny nie pękają, nic się nie dzieje. O, proszę bardzo, jest amortyzacja na sprężynach, że nie, że nie są na sztywno upadnięte.
No nic tu nie pęka, nic nie ten. A i tutaj właśnie jest ten orbitrol.
Orbitrol jest sto dwadzieścia pięć.
On jest tam zamontowany. Zaraz ostrość się ustawi, bo on jest tam.
To jest sto dwadzieścia pięć. Niektórzy montują właśnie orbitrol jeszcze tutaj pod, pod kierownicą. To już jest zamontowanie może gorzej, ale lepiej na, z tego względu jest lepiej tutaj, że nie ma tych tutaj już luzów. Tylu się, luzy się wyrzuca.
Na tych krzyżakach.
Tutaj na krzyżakach, tak. Jak są rozbite, tak, o, orbitrol siedzi ten, tu można montować.
Ale że o tamto siedzi ten orbitrol tam pod tym?
Już przewody dłuższe. Ja zamontowałem tam, bo to łatwiej było. Się wyciąga chłodnicę.
Bo tam miejsce było na te serwo siedziało, nie? Tam.
Tak jest. Tam się działa miejsce na serwo. I podłączenie jest proste.
Dobra.
Stan podłączenie jest proste, bo
O, podłącz. No.
Zostaje skrzynka. Tak jak i było skrzynka. Tutaj ten zawór bezpieczeństwa to jest, już on się, jego się nie używa, umie się tylko po to, że jest zaślepka, żeby kurz tam nie wlatywał. Tu jest, się podłącza pod filtr, tak jak i było przedtem. Tu się włącza na wyjście, bo ssanie tak samo się ze zbiorniczka przewodem grubym, a drugim jest wyjście do orbitrolu. Orbitrol jest podłączony tam, gdzie, gdzie pod zawór, gdzie prawo, lewo. Tam wszystkie są symbole oznaczone, gdzie jak podłączyć.
A pamiętasz, ile kosztowało to wszystko, te części całe już bez roboty, bo to sam robiłeś.
Bez, bez roboty około dwóch tysięcy kosztowało wszystko. Niecałe dwa tysiące pamiętam, coś takiego, ale to już lat temu ładnych kilka.
Trzeba było to zrobić, bo serwo tamte to nie działało, nawet po regeneracji.
Tak,
Bo jak jeszcze tur doszedł.
serwo trzy miesiące, cztery i ciekło. Szkoda pieniędzy na serwo.
Jakby ktoś tam jeszcze miał jakieś pytania czy coś, no to... Bo z filmiku to tak może chaotycznie nagrane, to jakieś tam zdjęcia porobię i coś tam mogę powysyłać, jakieś dodatkowe informacje, bo wiem, że tam jeden chyba kolega Kamil dokładnie tam pytał o, o jak on wygląda, bo on chce w swoim to zrobić. To może czegoś tam się dowie, jak będę robił zdjęcie jeszcze, jak coś to mu tam powysyłam. No,
Kierowanie z, z tym, z tym orbitrolem, z torem czy bez tora to nie ma znaczenia. Tak samo.
tak samo się kieruje, no.
Tak samo się kieruje. Tak.
O, tam są te wyjścia z tego. O, to jest ten orbitrol.
W koło nabijam po trzy bary przednie z turem.
Nic tam przód nie pęka, nic nie łamie, bo tam też tam mówili, że pęka i z turem siada przód, bo jest za, za słaby przodek, ale
Nie. Nie, nie, nie. Mamy tura ile lat? Z sześć, siedem?
w dwunastym roku albo w jedenastym to osiem, no.
siedem lat. dwunastym? No, osiem lat. Oryginalne sprężyny jak były kupione z zachodu, taki, taki gdzieś dziś chodzi. Nic nie było zmieniane. Tylko dałem te podkładki, żeby sprężyny były wyższe. Jest wszystko super.
No, to chyba na tyle.
No i trochę trzeba z głową robić wszystko, nie?
Dobra, jakieś tam będziecie mieli jeszcze pytania, to piszcie, komentujcie i tam powysyłam jeszcze zdjęcia i jakby ktoś tam chciał dokładnie się dowiedzieć, jak to wygląda po kolei. Siemanko moi drodzy, jeszcze raz witam. Dzisiaj e, wrzucam film. Oczywiście materiału nagrałem więcej, ale wrzucam film dzisiaj z e, Orbitrolem. Tak jak wspominałem w poprzednim nagraniu, że tam sporo osób pytało, jak to jest zrobione, jakieś tam skoki siłownika, jaki jest orbitrol, e, także jakie to jest zamontowane, także w tym filmiku są tam, e, mam nadzieję, że w miarę jakoś to wyjaśniłem, pokazałem z moim tatą. Mam nadzieję, że coś słychać, bo jedziemy w ciągniku. Właśnie wracamy z nagrywania zbioru trawy tutaj u sąsiada.
Także w, z filmiku z, z Orbitrolem mogę dodać jakieś jeszcze zdjęcia, wysłać komuś prywatnie. Mogę jakieś tam informacje podsunąć, jeżeli ktoś tam będzie czegoś oczekiwał, pytajcie. Komentujcie, lajkujcie. No i oczywiście subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Dla mnie to motywacja do pracy, bym nagrywał, wrzucał coraz więcej, no ale oczywiście nie dlatego też wrzucam, nie dlatego też dla waszych komentarzy, lajków i subskrybentów, ale oczywiście taka moja pasja, moje hobby. Zapraszam też was na, was na grupę na Facebooku Rolnictwo to moja pasja, a dzisiaj byłoby to na tyle. Do usłyszenia, do następnego, cześć. A tutaj właśnie mamy tam e, pryzmę z tej trawy.